Cześć, siemanko, witam was serdecznie w kolejnym odcinku.
Witamy, przeżyliśmy traumę świniową, otrząsnęliśmy się.
No,
Gramy dalej.
przespaliśmy się z tym, minął dzień, wiecie, wszystko.
<laughs> Dobra, chodź.
Czas minął, już troszeczkę nam przeszło te traumy z świniami, więc można grać i można nagrywać, nie?
Czekaj.
Tu jest winda, chodź.
Gdzie? A, dobra.
No, po dwóch stronach jest, no ja już
Pojedziemy na dwóch tych?
No, to albo nic też.
Ty, ale no gdzie ja mam skoczyć, proszę?
No przecież tu jest RB, patrz.
A ja nie miałam chyba.
Aha. Tylko mi się znowu
A, jest.
No to jest przez tą odległość, nie wiecie, już wam to tłumaczyłem w poprzednim odcinku, nie? Więc tak wam to troszkę mówię. Zdążę, zdążę, zdążę! Jest! <clears throat> Zdążyłem. No i spadnie, spadnie.
O.
A, RB! Dobra. Ty, jacyś ludzie. Ej, czekam na ciebie, patrz, policja.
Gdzie?
Policja tu chyba stoi czy coś, patrz. Jakiś gang. 3, 4. O kurde. <clears throat> Bij, bij. No nie, pad mi się wyłączył. Czemu tak chwili? Czekaj teraz.
On nie wyłączał ci się tak przecież.
No wiem, ale to... Nie wiem.
A nie, to stąd przyszłam przecież.
Znowu mi się wyłączył. No dobra, już działa. O, tu coś jest, patrz.
A nie, ja tam się mogę przyciągnąć.
O, patrz, mogę rzucać przez ścianę. O, to można to skakać, o kurde.
O, ale nie, mam tylko jednego.
A no bo to ja ci robię. Czyli ja ci muszę robić, dobra, tylko trzeba mi się tam tak ten pod wyłącza.
Aha! O kurde, to coś tu jeszcze strzela.
Dobra.
No, zaraz mi zniknie. No.
Bo do mnie też strzelają, czekaj.
Jeszcze jednego. Już chyba zdążę. Mam, jestem.
No to szybko, rób mi coś. Chyba trzeba szybę rozwalić.
Ale co ci mam robić? A, dobra, nie, tutaj ci muszę rozwalić.
Zabiło mnie, kurde. Dawaj, szybko, szybko. A nie, to się ino otwiera tam. Nie, wyrzutnie się ino robi. Musisz mi szybę rozwalić.
No ale to czym ci muszę robić? Ja nie wiem, gdzie w ogóle jesteś.
No a gdzie byłaś?
Dobra, czekaj, tu jeszcze nie. A, na to nie mogę. To jak ja tam mogę?
Czyli to ja ci też muszę zrobić, tylko jak? Okej.
Nie. Chciałam się tam przyciągnąć, ale...
Nie no, padł, ja to chwilę odłączę.
Na to też nie mogę. Nie, no to coś z tym, no ja tylko mam to.
No dobra, no ale to mnie wyrzuca, a żeby mi to wyrzuciło, to muszę dojść najpierw, nie? Chyba, że co, chyba, że tym bolcem to wyrzucę. No.
O, widzisz. Dobra, jeszcze raz.
No po co robisz?
No nie widziałam, który to się robi w ogóle.
Dawaj. Więc ja ci mówiłem to. No dobra, jestem. Gdzie teraz?
I ty mi coś musisz chyba zrobić, bo ja tutaj mam...
Nie.
Cześć. No to... O dobra, ja mam te patyczki.
No. To patyczkami musisz porzucić? O Jezu.
O kurde, zabiją mnie. Jeszcze jakby to nie strzelali, to by było o wiele prościej. Sorry,
Nie, na drugiego musisz rzucić. Oż ty kurde! Już stracił ważność.
no, to ważne.
No.
Termin, nie? Termin spożywności. Znaczy jaki spożywności?
No, czekaj. Nie, nie.
Termin ważności.
Już mi za jednym razem.
No, mi się pad wyłącza.
No to nie wiem, no co się...
W kolejnym odcinku musimy to już wymyśleć, nie?
Ale nie wyłączał ci się przecież tak.
Wyłącza się, wyłącza.
Dobra. Rzucaj, bo zaraz mi się skończy ten. A nie, myślałam, że rzucisz, no.
No gdzie skaczesz? Gdzie Nie no, mnie tu zabijają cały czas.
O kurde, mnie też zabili. Dobra, jeden jestem.
No coś tam, zabijemy.
No to nie, to ja już nie zdążę.
Gdyby nie ten pad, no to bym zrobił.
Jestem, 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 czekaj.
No i kurde, nie! Wyłączył mi się pad.
A ja już jestem. Spoko.
No to teraz ja muszę wziąć, oprócz teraz mi wejść.
Aha. Czekaj, no tylko muszę obczaić gdzie, co i jak.
To szybko, bo mnie strzelają.
O nie, tam się nie da wejść. Zamknęło mi się to. Tu coś jest takiego. O, dobra. Dobra, no ale co ja tutaj robię?
No dawaj szybko. Dobra, mam.
Nie wiem, czy to...
No i teraz dawaj kolejne. Możesz zrobić kolejne?
Nie wiem. Tak.
No to szybko, szybko, bo się oba. Mamo.
Kurde, zbiłam się, no.
No to też się zbije.
Przepraszam. Aha, to teraz rozumiem.
Czekaj, aż się zbije. Muszę być. Dawaj, no. Szybko. Zaraz będą strzelać. O.
Czekaj.
Ja.
Dobra, bo myślałam, że muszę na to wejść.
Pad mi się wyłączył, nie.
Już więcej nie mam chyba. Dwa tylko.
Nie no, czasami się no, to wiesz, to jest zasięg, to nie jest kabel, więc to wiesz.
Jesteś jeszcze.
A jesteśmy bardzo daleko od Xboxa, nie?
Dobra. Dobra. Dobra, to ja się muszę przyciągnąć.
Więc to wiesz, kolanem przysłonisz, już jest gorzej, nie? Dobra, tu masz swoje przyciągałko. Czy ty się już przyciągłaś? Się już przyciągłaś.
Ja już się przyciągam, tak.
Dobra.
Teraz sun.
Dobra, chodź. O, na auto trzeba to. No to ja przejdę. Dawaj, kolejny. Dobra.
Dobrze.
Zium, zium, zium.
A, że tutaj.
Autostrada, parking to jest chyba jakiś, patrz.
No.
Parking.
Dobra, auto czy złe auto? O kurde.
Idę ci pomóc.
Dobra, rozwaliłam.
No ja też.
No.
Chodź do tych tabletów. Dobra, otwieramy drzwi.
Dobra.
Hakujemy.
Tak. Dobra, teraz gdzieś jedziemy. Dobra, dawaj.
Tell me, what are you poor souls even trying to achieve here?
O. Co to jest? No to jak ty chyba.
Major spoilers, douchebag.
Nie wiem, gdzie przecież ta baba chyba.
We're killing you at the end.
Ta, co była na początku, ta baba chyba, tak? To jest ona? Czy nie?
Nie wiem, jaka tam baba była, już nie pamiętam.
No była jakaś baba.
And then what?
Z tym gościem?
We always find a way to get our repayment.
Tak, z tym gościem, no.
Repayment?
Możliwe.
What is the
Tak mi się wydaje, że
Nie wiem.
inspiration behind the story, Mio? Now, Zoe. It's time to settle the score.
Ha, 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 ha.
O, ale szyderczy śmiech, nie?
A widzisz, nie przeczytałam, co tam pisało w sumie.
That's a lot bigger than I remember writing it.
Pisało ha, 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 ha.
You have unpaid parking tickets.
Wiesz?
Time to die.
<laughs>
Gincie!
Excuse me?
Co proszę? O kurde. Czekaj, przygotuj się, żebyśmy szybko biegły.
Dobra, szybko. No to już, mamo, to już jest.
Aha, dobra.
Jak ci to mówiłaś, to już biegam.
So now we owe this boss lady parking tickets as well? Yeah, she squeezes everyone on everything.
Dobra, skaczę, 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 skaczę.
I need to issue another ticket.
Patrz, jestem pierwsza.
No ja.
Why did you include this
O kurde, jeszcze się wbiłem. O, teraz mi jest resp. O.
into your story, Mio?
Mówiłem.
I don't know. Are you happy when you get hit with a ticket?
O kurde, znowu mnie wziął.
O czym nie mogę wejść? Dobra.
Nie wiem, czemu ten pad tak zawiesza.
Może jesteś gorszym graczem ode mnie po prostu.
No nie wiem. No, pad mi się zawiesza, więc
Trzeba, że mi się coś...
zaraz
W drugą stronę?
No. A coś to nie powiedziałem, że ja muszę być lepszy, nie?
Aha, jesteś.
Możesz być lepsza, nie?
No. A, dobra, kurde. A gdzie?
Jeez,
To w górę jedzie, dobra.
Winda.
parking tickets.
Kurde, gdzie teraz się przygotuj?
Dalej nas tu będzie gonił?
An eye for an eye.
Chyba ta, nie wiem.
Tutaj w lewo czy w prawo?
Wouldn't it just be easier to pay them and move on?
W lewo, w prawo, nie wiem.
Nie, chyba nie będzie. O, no to dobra, walczymy, to jest chyba walka już.
Never. Tonight we liberate the city from parking attendants.
No, walka. Kulisy parkingobot.
Your meter has officially expired.
Kulisy parkingobot. <laughs> A ja kulisy. No co, auta?
No, tam był, że parking.
No wiem.
Tam był narysowany P. Takie jak teraz jest, tylko takie bardziej nowoczesne.
No, można ich bić, czy co?
Let's do a
Mamo, powtarzam ci to za każdym razem. Nie od początku jest samo bicie.
Wiem!
Trzeba troszeczkę też powalczyć, pouciekać, nie?
Ale ja powiedziałam.
To jest na zręczność, nie?
Ja nie powiedziałam, trzeba ich bić, tylko zapytałam, trzeba ich bić?
No, wiem. No wiem.
No więc też wyluzuj.
I za każdym razem tak mówię. Każdego trzeba bić.
Wyluzuj, dobra?
Tylko nie od razu, nie?
I am the monocle of death.
Dobra. A na razie łatwo, nie?
No, poczekaj, jeszcze nie zostało ani razu jednego baka.
Tak, tak. Dobra.
O kurde. Co mamy z tego uciekania?
No, musimy dotrzeć do czegoś, nie?
I have had enough of you.
Wykaż się zręcznością, nie?
O, teraz tobie się włącza, widzisz? Na chwilę. No tak, nie. O, jest! Przyciągaj się, przyciągaj się.
Gdzie?
O.
No bo nie widziałam, no to przecież...
Dobra, no szkoda, szkoda. No to jeszcze raz musimy.
A gdzie się miałam wziąć? Do tej kuli?
Tak.
Tam się pojawiło coś?
Tak, ona się obróciła i się pojawiła.
No to dobra, no to nie widziałam, no to przecież...
Spoko.
Pewnie przedtem też się poobróciła.
Nie, to był pierwszy raz.
A! Czy ja muszę się blisko trzymać tutaj tego jego.
Nie blisko, bo to z daleka też się nie, tylko żebyś widziała, nie? O, teraz.
No i co mam bić? Nie. Mogę tu chodzić po niej.
No idź. No, idź gdzieś. Masz do czegoś chyba dojść.
Czekaj, tu się coś
Ja się zapatrzyłem na twój ekran.
tu się coś podnosi. O, co to jest? No czekaj, czekaj, czekaj.
Uderzyłem ją.
Coś rozwaliłam. O, nie, znowu mi się coś pojawiło takiego.
No, a ty masz to bić przecież.
No, rozwaliłam.
I ubywa, no ubywa jej.
Tak?
No.
Ja nie wiem, gdzie ono się pojawiło. Znowu mi się pojawiło w tym samym miejscu?
No bo ja mam go uderzać. Rozumiesz, że ile go uderzę, to to się pojawia. Rozumiesz?
O, dobra, to się nie wywaliło.
No i teraz znowu, nie?
Tam się coś rozszczelniło, widzisz?
Tak.
I'm throwing you under the bus.
O nie, teraz autobus. Bokiem?
Tu, teraz.
Dobra.
If you don't like wheelies, please remove yourself from my
Znowu jadą te.
Nie, są jakieś inne.
A nie. Uważaj, bo... Kurde, już nie widzę tych.
Parking is in your face.
Dobra, czekaj. Pełne skupienie, nie?
O, zabiło mnie. Trzymaj się. O, kurde, wywaliło mnie to auto.
Ale ja już wiem, patrz. Można sobie wyskoczyć i RB. Ale czaduwa.
No, lepiej nie próbuj, nie.
No patrz, to jest po to, że jak jest dużo i wraca.
No dobra, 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 dobra.
O.
No właśnie.
Dawaj, szybko. Ale to nie dlatego, nie? Po prostu nie chciałem.
Hey, I'm not a parking zone.
No dawaj.
I'll grind your gear.
To ja ci wysyłam, więc musisz poczekać. Na razie nie mam tego do wysyłania. Nie mam tego.
Public transportation.
Mam.
Dobra, widzę go. Troszkę się rozszczelniło.
Feel my automobile.
O, jest, dobra, widzę.
O nie, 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 nie.
Violations will be met with violence.
Dobra, widzę. Jest. Zrobiła się...
No i ma.
A ty tam... A, wpadłam. A, dobrze, że wpadłam. Czekaj.
A no. I teraz go muszę bić.
Tools cars.
A, czekaj, czekaj, czekaj.
A ja muszę uciekać, dlatego muszę bić go.
A, tu mam takie ścieżki. Dobra. Y, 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 Y.
Zoe, rip it out!
Już, czy jeszcze? Bo ja nie wiem, jak długo mam to robić.
Lack vision.
Jeszcze?
No jeszcze. To może ja coś mam zrobić, a nie wiem.
No nie wiem, właśnie, bo tu... Nie wiem, czy to coś zrobi, czy nie, czy...
I like revving more than riding.
Tylko mi się błyska tak cały czas, nic się nie dzieje.
Feel like automobile.
O, ja mam!
O, jest, dobra.
Wyrwałem mu coś.
Dobra, to ja muszę iść w drugą alejkę chyba.
Do you like motorbikes?
Kurde.
Let me just park my
No.
No, ja ten Y, czyli ty musisz coś zrobić.
Mam.
Dobra, następna alejka. Ta jest jeszcze. Dobra.
It is time you took me seriously.
Kurde. Dobra, Y.
Tak, nie wiem, tam tylko. O, zabiło mnie.
Dobra.
Wytrzymaj jeszcze chwilę.
Dobra, to nie jest trudno wytrzymać, bo ja tylko Y.
Spear, you'll pay your parking ticket.
Ty masz gorzej chyba.
Zrobiłem.
Chyba koniec, bo mi się coś wysunęło.
Chaos!
A, tu jeszcze muszę. Dobra. Czekaj, bo mi się... Jest. Rozwaliła mnie.
Dobra, mamy to.
Koniec? Nie. Koniec albo i nie. Nie, bo przecież ma jeszcze cały ten. Całe życie. To jakby od nowa było.
A ja muszę ściągać ten pancerz jego.
O, zabiło mnie. A co ty trafiasz? Bo ja nie wiem, o co chodzi w tym.
No ja muszę ściągać tylko ten pancerz. O kurde. Już jest bez pancerza. Teraz go mogę chycić.
O, ja.
Bij go! Bij go szybko!
Au, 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 zmniejsza się. Patrz, i zdeptane. Hehehe.
No i pięknie.
Parking kobot.
Payments declined. You know, for cyber ninjas on a stealth mission, we sure cause a lot of explosions. And it's gonna get worse.
No, dobra, no i pokonany, nie?
Why am I not surprised?
Będzie jeszcze gorzej.
Next up, those guys.
Dobra.
Ło!
How lovely. Don't worry, I got a getaway car.
Dobra.
Are there even any cars left?
No to myślę, że jeszcze jakieś 5 minut odcinka. Dobra.
You take the wheel.
5, 10 można.
I'll ride shotgun.
No.
Driving is not going to lower my stress levels.
Ło, w pociągu. Boże, w pociągu, w jakimś tym aucie.
Just drive. Keep her steady.
Dobra.
No.
Pędzimy w jakimś kosmicznym aucie.
No, już mamy 15 minut nagrane, nie?
Ty, autem teraz jesteśmy?
Już mamy jakieś 15 minut nagrane, więc fajnie.
Ja strzelam?
O, ja steruję, a ty strzelasz.
Ja strzelam? O kurde, nie jest dobry pomysł. Ale nie wiem, do czego mam strzelać.
O, nie zrobię.
O!
Dobra. No, mamy już jakieś 15 minut nagrane, więc jeszcze z 5 czy 10 minut i będziemy kończyć.
No, czekaj. Jak tu przejdziemy, bo ja wiesz, jaka jestem w celowaniu.
Dobra. No to ja to przejdziemy i myślę, że ja robię uniki, nie? Mamo, dawaj do góry.
No.
Dobra, zmieściłem się. Nie, ja uników nie mogę robić, ja muszę po prostu lecieć, więc wtedy zbijać.
Dobra.
No, czemu? Chyba tam w lewo, nie wiem.
Nie wiem. Nie wiem. Ten taki dziwny był, nie wiem, czy on czasem nas nie zabił.
No.
Taki...
No wiem, czerwony, wiem.
Co, od początku? Nie.
Nie, wszędzie takie są, to ty masz rozwalić.
Gdzie one są?
O, no, rozwaliłeś, dobra.
Czekaj, bo... Czekaj. O, jakieś laserki.
Rozwalaj, on, dobra. Zbijaj, zbijaj, zbijaj.
O, tu musimy wlecieć. A nie ma nikogo.
No na razie nie ma, to się dzieje.
Z tyłu.
O, z tyłu.
Czekaj, ten celownik.
Może problem z moim bota. <laughs> Tak jak to nie no. To tam chyba sobie radzi.
Czekaj, nikogo nie widzę.
No. Czy to w sobie napadzie w Fortnite jest taki ale.
Dobra.
Dobra, zmieściłem się.
O, nie zmieściłeś mi się.
Kurde.
<laughs>
Bo najpierw góra, a później dół, nie? Tak szybko, więc to.
No, w którym momencie będziemy?
Chyba nie jest tak łatwo, nie? No teraz tu. Teraz góra.
O! Za wysoko.
Kurde, ale to jest ciężkie.
Za wysoko zmiażdżyłeś mi łeb.
Tak idealnie trzeba się zmieścić, nie?
No dobra.
Dobra.
To nie jest...
Uuu, kurde. Nie mam, czemu to pięć przejdziemy.
Czekam, no po prostu 3 razy próbowałeś. Jak dojdziemy do 10, zaczniemy się martwić.
No.
Góra, góra, ale nie za wysoko. Dół, dół, dół od razu.
To jest niskie.
Niżej, o! No.
Dobra. Zbijaj, zbijaj, szybko! Dobra. Uuu, co za prędkość!
Ale nas wyrzuciło.
O!
O, jakiś tunel taki. Osobno jesteśmy teraz?
Mhm.
Nie.
Nie, dobra. A, skok.
Co? Nie wiem.
Aha, czyli teraz mogę skakać.
W co ja mam strzelać?
No tam z tyłu do nas strzelają. Aha, czyli teraz coś nie wiem,
Nie wiem, skąd strzelają.
Nie, bo się jestem najlepszym operatorem, no.
No dobra, ale ja nie wiem, do czego mam strzelać. Nie widzę tu żadnych aut, ani... Tu chyba musimy wlecieć. Nie.
O, dobra, jest.
W ten tunel, który musimy wlecieć, ale ty nie wlecisz.
O, szybko podskoczę. O, jest, dobra, złapało nas. Ja muszę przeskakiwać przez tunele tylko, wiesz? Złapało nas, dobra. Dawaj, strzelaj tu, no z przodu jest, patrz, z przodu jest. Cały czas tam celuje z tego, na górze jest. Znaczy, do auta jeżdżę. O! Kurde, nie, teraz nie.
Dobra, zładuję.
O, dolecę. Dolecę, dobra.
I don't exactly remember how this getaway ends.
Teraz znowu 3, 4.
You're telling me that now? Yeah.
Idzie teraz.
Tu chyba. To w ten tunel, bo on mnie Nie, zaiksowany.
Tak? No chyba tak.
Jump, Chloe!
O kurde.
Jest.
Ty, przez ludzi, pa, ludzi potrącamy.
O matko.
Do biurowca przejdę, kurde, na bar.
To tu nie ma ludzi.
Tam byli przed chwilą, potrąciliśmy paru.
No wiem. Wiem. Ty potem cię, bo ja nie kieruję. Ja jestem tylko pasażerem. Niewinnym.
No i dlatego strzelasz do policji.
We're good. We're good.
<laughs> Tak niewinny, że strzela do policji.
Aha.
Odezwał się gościu, który 5 minut wcześniej strzelał do policji z karabinku i wszystkich zabił.
Gościuwa jak już coś.
Wszystkich zabiła. Strzelała do policji.
O kurde, w wodzie?
O, jakiś basen, akwarium.
Have you ever wondered where all of this violence stems from?
Czy jakieś koło ciebie tyle przemocy?
Dawaj.
Whenever you have time, feel free to help me out. But surely all this action and killing must come from something.
Teraz się poczułem, jakbym grał w tenis.
You know what, Zoe? Let's stay here and find the root for it all, shall we?
Bo co?
I feel like I'm ready to do some serious soul searching right here,
No, tak zawsze robiłem tak.
O.
right now.
<laughs> Jak go pijamy. No dobra, nie ma, no nie ma.
Oh.
Just do the countdown already.
Dawaj, na 3-4 pewnie będzie.
On 3.
3,
1,
Nie no, przecież nie robimy nic.
2, 1, go.
2, 3.
Może obie tam.
O!
O kurde.
<laughs> Nieźle, nie?
Dobra, płyniemy.
Tak realna gra, zaraz w prawdziwym życiu się topiliśmy.
Next time, I'm driving.
Zjeżdżalnia? Ja.
Flying a car for the first time, I'd say I did decently.
Ja chcę iść na zjeżdżalnię. No pewnie się nie da, no bo w której grze się da zjeżdżać na zjeżdżalnię, która nie jest zjeżdżalnią.
Co to jest, solarium? O!
Dobra, jak się da iść na zjeżdżalnię, to ja kocham tą grę, nie? Jak się da iść na zjeżdżalnię.
To idź, no to idź.
Na bank się nie da, ale jak się da... <gasps> Da się iść na żółtą, jak na niebieską. I na 3-4 zjeżdżamy. Ale trzeba, da się na zjeżdżalnię, kocham tę grę.
A którędy ja mam iść tutaj?
W prawo, nie, w prawo, w prawo. Nie, cofnij się.
No, przecież to przecież obejdę.
W prawo, na schody. X-uj, X-uj, to będzie szybciej.
Nie lubię, jak robię kopertki.
A fajnie, przynajmniej szybko nie. Dobra, teraz w prawo. I teraz, nie wiem, ja poszedłem w prawo, więc ty musisz...
Dobrze, ja sobie znajdę.
Dobra, spoko ci. Dobra, tu są jakieś solary, czy coś. A może jest drabina, dobra. I na 3-4 zjeżdżałem. Mamuś, w lewo. Prawo. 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 O. Proszę. Dobra, i na 3-4. Ustaw się przy zjedzenie. Zajmuj miejsce.
Oh man, I love water slides.
Ty lubisz takie dziwne... No, sorry, podskoczyłam tylko.
3. O nie. Okej, na 3-4. Jadę!
No podskoczyłam, tylko nie wiedziałam, że myślałam, że na brzegu se stanę tego.
Jupi!
No i tak jeszcze wszedłeś.
Ale fajnie! <laughs> No bo ja skoczyłem dalej.
No i co? No dobra, no to trzeba gdzieś to gdzieś.
Patrz, na pączka. Da się na pączka, patrz. Kurde, no patrz, patrz, patrz jak ty chilluje bombę, no.
O kurde.
Oh, can't we
Pięknie.
Nie, nie, nie.
just chill here for a
Dobra, idziemy dalej.
Czekaj, no gdzieś tu trzeba iść.
To ja chyba wiem gdzie to. O, tu jest kaczka. Mogę wziąć kaczkę. Patrz, kaczuszka.
Hey there, little ducky.
Ej, czekaj, mam tutaj.
Nie wiem, poszłam na schody chyba tam, gdzie szłam do tego.
Dobra, ścigamy mamę. Idziemy. Ej, poczekaj na mnie. <laughs> Czekajcie, idziemy.
No i co teraz?
Czekaj, musisz poczekać na mnie, wiesz?
Czekaj, czekaj, bo tu coś...
Jak poczekasz na mnie, to się wszystko odblokuje. Stój.
Dobra, no jestem na tym.
Czekaj, się widzowie. No stój, rzecz. No nie ruszaj się, musimy pójść do portalu.
Janek, no przestań, no kaczką chcesz do mnie rzucić, no i popatrz, tu jest coś tego.
I tak rzucę. No nie rzucę. No, ale jest. Kurde, mogłem rzucać śmiało, bo się bałem, że nie trafię. To ja gdzieś na auto pojechałem.
To trzeba coś wsiąść? Trzeba coś wsiąść?
Nie, ja już pojechałem. Na auto.
Gdzie?
No tu, ja się niechcący chyciłem. Chciałem do ciebie, a się chyciłem auta i pojechałem.
Poczekaj, poczekam na następne. Mam nadzieję, wiesz?
Tak? Czekaj chwilę. Skryjemy się za busem.
I think I spot the hotel that we need to go to. Let me guess.
Może mnie słyszy?
Staying for breakfast?
Idzie, idzie.
No?
Czekaj, chodź.
Już coś widzę.
Terrible place for a bath.
No zabij mnie, wiesz, jej po prostu.
A to nie ja.
No nie, w ogóle.
I patrz, mogę tutaj to je brać.
Still gonna wash my hands.
O, sorry.
Uderz mnie jeszcze raz, zdążymy.
Dobra.
No.
Ej, wejdź do tej toja. Bo ja mam pomysł. Wejdź do tej toja.
Tam coś trzeba.
Wejdź do tej toja. Ja mam pomysł.
Ale po co mam chodzić tylko to ja?
No bo jestem takim mózgiem, wejdź do tej toja. Weź. Stój.
Screw it, I'm going in.
Ja cię wystrzelę w tej toja. Jak to zadziała, to mówisz do mnie mózg.
No.
A ty będziesz kurde.
No i co?
No i zadziałało. No i przeteleportowałem cię. Wyrzuciłem cię w tej toju.
A skąd wiesz, że tu miałam być?
No nie wiem, no ale jest przejście, popatrz. Jest rampa, jest przejście. No.
Dobra. Jestem jakimiś drzwiami.
Łatwa matematyka. O, ej, wchodzisz do galerii. To wygląda jak galeria.
Raczej nie.
No jakaś albo biurowiec.
Ten Gemini Imperial Hotel.
Gemini?
Imperium.
Gemini to jest taka sztuczna inteligencja na telefon. Ale to też jest taka marka, która na przykład kierownicę robi mi
Imperium Hotel.
We're not here on vacation.
tam jakieś smary bajery. Gemini. Dawaj, dawaj do windy.
Winda jedzie.
<laughs> Przecież ja windą beze mnie?
Nie wiem.
A, nie da się. To może ja... Aha. Kurde, czemu ten papier się wyłączył?
Nie wiem, nie dam rady.
To może ja cię muszę wysłać windą, nacisnąć ci przycisk. Ej, to czekaj, ja w ogóle tam muszę też przyjść.
To jest pytanie.
Ty na bank coś musisz zrobić. Ej, wyjdź stąd. Ja jakoś muszę przejść do ciebie, no bank. Przecież to nie może być tak, że jesteś osobą. Kurwa.
No jedziesz, a zablokowałam, dobra.
No, przecież to jest tak jak w prawdziwym życiu, nie?
No wiem, dobra, no. Chciałam przyspieszyć troszkę. No i co?
Masz coś do roboty?
Nie, czekaj, tu jest jakieś auto.
Cześć, rzucę w coś tutaj.
Is this even sanitary?
Czekaj, może to auto?
No i co?
Nie, tam na bank coś poszukaj.
No czekaj, ale... To ty się musisz może... Czekaj, gdzie ty jesteś, bo ja cię zgubiłam?
No nie wiem, no ja jestem tu.
Tam. No nie, czekaj, tu coś mam. Czekaj, tu coś jest.
O.
Czekaj, tylko coś mi tu się świeci.
O.
No i co?
No i to mi się... Czekaj, no rób to jeszcze raz. Kurde, bo mi się pad włączył, czekaj, jak się włączy, no dawaj. Aha, tylko auto stąd. To jak nie ma auto wtedy, dobra. Czekaj. 3, 4, teraz. Kurde, nie. To czekaj, tak jak nie ma aut.
No ja nie wiem, o to, co tu chodzi.
O, chyba jak nie będzie aut. No nie.
A, to ci takie...
Teraz, teraz, szybko, szybko. No i straciłaś tamten czas, ale dobra. Jestem, no.
A, że tak.
Najważniejsze, że jestem. No, chodź.
No to...
Pa.
Dobra, włazisz.
Pa. Pum! Dawaj do tej windy.
No chodź do tej windy.
Może się już będzie dało.
Może oboje po prostu musimy być w windzie, nie?
Tak, no tak. No i co, myślę, że wjedziemy na górę i kończymy, nie?
No chodź.
Może się prawie zapiszę.
No i co? O, widzisz, idziemy.
No. Dobra. Dobra. No i co, i kończymy?
No tak.
Dobra, no to co? Zatrzymujemy się. No i kończymy.
Dobra, na razie.
No. No, na razie.